Witam wszystkich widzów kanału Tarnowska TV oraz naszych kanałów kablowych. Dzisiaj moim i Państwa gościem w programie Z bliska jest pani Agnieszka Sowa, polonistka, nauczycielka Patryka Kozioła, którego w związku z jego wydarzeniem dla niego się dzisiaj tutaj spotkaliśmy. Witam Panią.
Dzień dobry.
Charytatywny koncert dla Patryka Kozioła. Kto to jest ten Patryk i dlaczego dla niego chcecie uzbierać pieniążki?
Patryk Kozioł, 11-letni chłopiec, uczeń klasy czwartej szkoły podstawowej w Biadolinach Radłowskich. To członek naszej społeczności szkolnej. Niestety z racji choroby, którą został dotknięty kilka lat temu, nie uczestniczy normalnie w zajęciach. Zajęcia odbywają się u niego w domu indywidualnie. Jak każde dziecko, myślę, że ma takie same marzenia i to samo lubi robić. Uwielbia grać na komputerze, lubi planszówki, lubi grać w szachy. Często jak przychodzimy do niego na zajęcia indywidualne, to na dywanie rozłożone są różne konstrukcje, budowle z klocków Lego, czy jakieś tory wyścigowe, wspomnienie po zabawie z poprzedniego dnia, którą prowadził z kuzynami czy z kolegami. Myślę, że ma takie same marzenia jak dzieci w jego wieku, czyli fajne zabawki, jakieś atrakcyjne podróże, ale takim podstawowym z racji tego, w jakim jest stanie teraz, z racji choroby, to jest to, żeby był zdrowy.
Właśnie z czym się musi zmierzyć Patryk razem ze swoją rodziną?
Patryk choruje na białaczkę limfoblastyczną. Choroba przyszła niespodziewanie. W 2014 roku w czerwcu rodzina dowiedziała się, że właśnie ta choroba go dotknęła. Rozpoczęły się długie miesiące pobytu w szpitalu, bardzo bolesne badania i przy okazji tej właśnie białaczki okazało się, że Patryk cierpi również na inne schorzenia. Prawdopodobnie te choroby są albo efektem wyniszczającej organizm chemioterapii, albo też przy okazji tej choroby po prostu się ujawniły. W normalnych warunkach może by były jakieś tam uśpione, a tak to niestety zaatakowały. Więc jest szereg tych chorób, ma również wadę serca, też się okazało. Zdiagnozowano również u niego zespół Marfana. To jest taka przypadłość, która, jeżeli Państwo potem będziecie mieli okazję zobaczyć plakat, to charakteryzuje się tym, że dziecko, które cierpi na tą chorobę, jest bardzo wysokie, nieprzeciętnie jak na swój wiek, wyjątkowo szczupłe i ma nieproporcjonalnie długie kończyny, a szczególnie palce u rąk. Ja nieraz żartowałam do niego: chłopie, zostaniesz pianistą, jak wyzdrowiejesz, a okazuje się, że to jest właśnie objaw tej choroby. Leczenie się zakończyło wtedy po 2 latach i wydawało się, że wszystko będzie w porządku. Były badania końcowe, to był czerwiec 2016 roku. Wszystko było dobrze, nie było żadnych symptomów, że choroba może wrócić. I to były takie 3 spokojne miesiące dla rodziny, dla Patryka. We wrześniu wrócił do szkoły, obserwowaliśmy go, jak na nowo integruje się z klasą i pojechał na zupełnie zaplanowane kontrolne badania. Okazało się, że choroba wróciła. No i to wróciła z wielkim impetem. Znowu zaczęły się bardzo długie tygodnie, nawet miesiące w szpitalu. Chemia musiała być jeszcze mocniejsza. Organizm dziecka był bardzo wyniszczony. I tutaj szereg znowu innych schorzeń się ujawniło. Ma padaczkę, która właśnie została wywołana tą taką ostrą chemią. Ma osteoporozę posterydową. Nawet okazało się, że miał kompresyjne złamanie kręgu. Jest pod stałą opieką neurologa, bierze codziennie leki na padaczkę. Brał radioterapię, był poddawany naświetlaniu. No i co ja myślę, co takie najważniejsze w tym momencie, to ten drugi etap leczenia dobiega końca powoli. On cały czas bierze chemię w tabletkach. Na szczęście nie musi być hospitalizowany, są to tylko takie kontrolne wizyty. No ale muszą jego rodzina i on bardzo uważać, żeby być cały czas zdrowym, ponieważ nawet najmniejszy katar czy infekcja powoduje, że tą chemię trzeba przerwać. Więc jest w jakiś sposób izolowany. Przychodzi do szkoły rzadko. Ostatnio był, jak zdawał kartę rowerową, zresztą pozytywnie, czego mu serdecznie gratulujemy. No i na jakieś tam wyjazdy klasowe mama bardzo dba, żeby nie tracił tego kontaktu z tymi dziećmi. Teraz w czerwcu dobiega jak gdyby drugi etap tego leczenia. W sierpniu mają być badania kontrolne i mamy nadzieję, że one będą pozytywne dla Patryka i że od września wróci do szkoły, bo wszyscy tam na niego bardzo czekają.
Charytatywny koncert dla Patryka odbędzie się już w tą sobotę o godzinie 18 w kinie Wawel w Wojniczu. Jakie będą atrakcje?
Tak, zapraszamy wszystkich 15 czerwca na 18. W organizację tego koncertu zaangażowała się cała szkoła, cała brać uczniowska, bo są to i uczniowie, i rodzice, nauczyciele, pracownicy szkoły. Wszystko to dzieje się pod bacznym spojrzeniem pani Ani Oszust, która jak gdyby zaproponowała tą formę pomocy, chociaż to nie pierwszy raz pomagamy Patrykowi. Pamiętam tamtego roku Zorganizowaliśmy kolendę dla Patryka. W styczniu pogoda dopisywała, więc wymyśliliśmy, że ruszą takie ekipy w wioskę. Niestety w nocy na noc poprzedzającą ten dzień, kiedy mieliśmy iść, spadł bardzo, bardzo dużo śniegu, także brnęliśmy przez te śniegi, kilkanaście ekip ze swoimi opiekunami, ale odzew był też fantastyczny. Ludzie czekali na nas z pieniążkami, bo wiedzieli z kościoła ksiądz ogłosił, czekali na nas z pieniążkami, czekali na nas z gorącą herbatą, z ciastem, z cukierkami. Także naprawdę społeczność jest bardzo empatyczna, bardzo chętna do pomocy i taka współczująca i trzymająca kciuki za tą całą rodzinę. Koncert w kinie Wawel. Patronat honorowy nad tym wydarzeniem przyjął burmistrz Wojnicza pan Tadeusz Bąk oraz przewodniczący Rady Powiatu pan Paweł Smoleń. Mamy liczne atrakcje, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, część artystyczną przygotowują głównie uczniowie, nauczyciele oraz rodzice. Natomiast będzie też organizowana licytacja. Cały czas jak gdyby gromadzone są przedmioty, które będziemy próbować za jak najwyższą cenę przekazać widowni. Będzie tam piłka Legii z autografami zawodników, będą markowe długopisy, będą obrazy, które specjalnie dla Patryka malowali, malują i jeszcze będą malować do końca tygodnia uczniowie naszej szkoły. I będzie jeszcze szereg innych atrakcyjnych rzeczy, które myślę, że każdy, jeżeli tylko będzie miał odpowiednią ilość pieniążków w portfelu, znajdzie coś dla siebie, a wszystkie pieniążki przekażemy rodzinie Patryka.
A czy można jakoś jeszcze pomóc Patrykowi poza koncertem?
Tak, Patryk jest pod stałą opieką Stowarzyszenia Sursum Corda z Nowego Sącza, więc można przekazywać ten 1% podatku z odliczenia. Można też wpłacać pieniądze na konto, które tam się znajduje, właśnie pod jego nazwiskiem Patryk Kozioł. Można też ewentualnie, jeżeli dla kogoś taka forma nie jest wygodna, kontaktować się ze szkołą w Biadolinach Radłowskich i my Państwa poinstruujemy dokładnie, gdzie te pieniążki należy przekazać albo wpłacić.
Dlatego zapraszamy serdecznie wszystkich Państwa na tą sobotę, już na najbliższą sobotę na koncert. Tak jak Pani wspomniała, są liczne atrakcje, jak również licytacje, z których można skorzystać. Dlatego w swoim imieniu również serdecznie zapraszam na koncert Kino Wawel. W najbliższą sobotę, to jest 15 czerwca, godzina 18. Serdecznie zapraszamy. Moim i Państwa gościem dzisiejszego programu Z bliska była Pani Agnieszka Sowa, nauczycielka z szkoły w Biadolinach Radłowskich. Dziękuję Pani bardzo za dzisiejszy program.
Dziękuję, do zobaczenia.